Cześć! W tym materiale opowiem Wam, jakie buty szosowe wybrać. Ja dzisiaj w studio zebrałem trzy przykładowe pary butów szosowych, które różnią się, które są dobrymi reprezentantami różnego typu obuwia przeznaczonego do kolarstwa szosowego. No i właśnie na ich przykładach opowiem Wam, czym różnią się poszczególne typy i do czego będą się nadawały, do czego będą idealne. No bo bardzo ważne jest, żeby wybrać buty, które są dopasowane do tego, jaki jest Wasz styl jazdy. No bo wiadomo, jedni jeżdżą bardziej turystycznie, inni jeżdżą typowo wyścigowo, a jeszcze inni gdzieś tam łączą to i na przykład lubią długie wycieczki, plus czasami okazjonalnie ścigają się na rowerze. No i właśnie bardzo ważne jest to, żeby buty dopasować do tego, jaki jest nasz styl jazdy i jaki jest nasz poziom zaawansowania. I tak jak powiedziałem, zebrałem dzisiaj w studio przykładowe modele i będę Wam o nich opowiadał i wskazywał, czym one się różnią, no bo te różnice są bardzo wyraźne i są zgromadzone w obrębie podeszwy, systemu zapięcia, masy, poziomu wentylacji, czyli kwestii, które po prostu będą istotne w trakcie jazdy. Także zaczynamy. Zaczynamy od butów szosowych dla początkujących, a dobrym przykładem takiego obuwia jest model Shimano R C jeden, który ma takie właśnie wszystkie cechy butów entry level. Zaczynamy od podeszwy, która w tym modelu jest plastikowa i to jest absolutny standard w butach dla początkujących. Plastikowa podeszwa nie jest tak sztywna jak podeszwy karbonowe, ale gwarantuje wystarczającą sztywność do takiego efektywnego przenoszenia naszej mocy na pedały, jeżeli jeździmy rekreacyjnie, turystycznie. Absolutnie do takiego stylu jazdy nic więcej nam nie potrzeba. Podobnie w kwestii całej tej górnej części buta. Zwróćcie uwagę, że to jest bardzo prosty model. Ma sprawdzony od lat, niezawodny, łatwy w obsłudze system, który zawsze działa, czyli trzy rzepy. Nic wyszukanego, a z drugiej strony fajnie, bo jest to rozwiązanie, które jest tanie, niezawodne, trwałe, po prostu tutaj nie ma się co zepsuć. I tak samo w kwestii całej konstrukcji wierzchniej tego buta. On po prostu nie ma jakichś super wyszukanych materiałów, nie ma super odchudzonej konstrukcji, ale zwróćcie uwagę, że ma mnóstwo otworów wentylacyjnych. To jest po prostu but, który na wielu polach będzie nieco gorszy niż buty dla bardziej zaawansowanych, niż buty wyścigowe. Będzie nieco gorzej wentylowany, będzie nieco cięższy, będzie nieco mniej sztywny, ale jako całość ma bardzo dobre parametry, niską cenę zakupu i po prostu spełnia potrzeby osób, które rekreacyjnie, amatorsko jeżdżą na rowerze. A dodatkowa jeszcze jest kwestia taka, że buty, które są podstawowe, przez to, że są troszeczkę grubsze, mają tutaj więcej materiału, są też cieplejsze i dzięki temu osoby, które jeżdżą na szosie w też w zimniejsze pory roku, będą mogli swobodnie w tych butach jeździć i nie będzie im zbyt zimno, no bo na przykład modele wyścigowe często mają tak mocno wentylowane podeszwy, są tak mocno wentylowane, że w nich po prostu zimą jest za zimno i dyskomfort jest odczuwalny w trakcie jazdy w temperaturach, które są bliskie zeru.
Przechodzimy do butów ze średniej półki, a dobrym przykładem tego typu obuwia jest model Bontrager Circuit, który, zwróćcie uwagę, już na pierwszy rzut oka wygląda na model bardziej zaawansowany, ma taką bardziej sportową, bardziej smukłą, szybszą linię. Te buty po prostu świetnie wyglądają, ale nie to jest w nich najważniejsze. Moim zdaniem taką kluczową różnicą, którą widać od razu na pierwszy rzut oka, jest fakt, że buty z segmentu mid-level mają bardziej zaawansowany system zapięcia, co po prostu jest bardziej komfortowe, dlatego że zwróćcie uwagę, mamy tutaj jeden rzep i pokrętło boa, które pozwala bardzo łatwo, precyzyjnie w trakcie jazdy dopiąć sobie buta. Rzepa ciężko jest naciągnąć, trzeba go rozpiąć, naciągnąć odpowiednią siłą, potem zapiąć. To jest wszystko trudne, kiedy jedziemy gdzieś na rowerze, w grupce, po jakichś dziurach, no ciężko jest buty zapiąć w trakcie szybkiej jazdy, natomiast y, kiedy mamy boa, bardzo łatwo jest sobie delikatnie go dociągnąć. Natomiast y, po tym modelu widać, że to jest średnia półka. To jest starszy typ boa, czyli taki system, gdzie możemy buta tylko dociągnąć, a już nie możemy go w trakcie jazdy poluzować. Buty y, z wyższej półki, wyścigowe, będą miały to lepsze boa, gdzie można zarówno dociągać, jak i luzować. Natomiast tutaj, tak jak powiedziałem, tylko dociągać. Jeżeli chodzi o podeszwę, buty ze średniej półki to jest totalna mieszanka na rynku. Akurat te Bontragery mają podeszwę w całości wykonaną z tworzywa plastikowego. Natomiast często w butach z segmentu mid-level macie też podeszwy karbonowe albo podeszwy, które łączą karbon w tej części przedniej plus plastik w tylnej, więc tutaj jest jedna reguła. Z reguły te buty po prostu będą bardziej sztywne, niezależnie od tego, jaki będzie materiał podeszwy, możecie się po nich spodziewać lepszej wentylacji, większej sztywności, lepszego dopasowania i bardziej precyzyjnie spinającego stopę systemu zapięcia niż w butach podstawowych. I to jest właśnie taki fajny pomost między butami podstawowymi a butami wyścigowymi, czyli coś, co sprawia, że śmiało możecie w tym komfortowo jeździć całodniowe, długodystansowe wycieczki, ale też śmiało stanąć na starcie wyścigu, bo ten but po prostu ma już takie cechy, które sprawiają, że lepiej przenosi moc, że jest taki bardziej sportowy, bardziej jakby adekwatny do takiego agresywnego stylu jazdy, gdzie jest dużo przyspieszeń, jakichś finiszy. Ten but po prostu lepiej trzyma stopę i lepiej transferuje naszą siłę na pedały, ale jednocześnie nie jest tak ortodoksyjny i tak też drogi jak buty z górnej półki, buty wyścigowe. Także tak jak powiedziałem, coś, co sprawdzi się dla osób, które zarówno lubią pojeździć sobie turystycznie nieco dłuższe trasy, jak i wyścigowo, amatorsko się pościgać na wyścigach szosowych. No i na koniec chciałem Wam pokazać buty wyścigowe. To jest akurat model Giant Surge Pro. Bardzo fajny przykład butów z najwyższej półki, butów, które są dopasowane, dostosowane do wymogów po prostu rywalizacji sportowej na wysokim poziomie. Tam, gdzie chcemy, aby buty nas maksymalnie wspomagały w naszym wysiłku i maksymalnie pomagały w trakcie ścigania. Takie buty są bardzo lekkie, tutaj już nawet biorąc je w ręce czuję, że wyraźnie są lżejsze niż te pozostałe modele. Do tego są bardzo sztywne. Ta podeszwa nie ma prawa się uginać, ona po prostu maksymalnie przenosi nasze waty na pedały i zamienia to, co wkładamy w pedały, na jak największą prędkość jazdy, ale to nie wszystko. Taki but zwykle ma bardzo cienką skórę, bardzo cienki cały materiał, z którego wykonana jest przyszwa i system zapięcia, który bardzo mocno pozwala spiąć stopę, który pozwala wręcz jakby objąć ją tak jak imadło obejmuje jakiś przedmiot i, i dzięki temu taki but rewelacyjnie trzyma stopę. No i to się przekłada na takie doskonałe czucie roweru, ale też Totalnie jakby dynamiczne i bezstratne przeniesienie mocy. Jeżeli stajemy w korbie, na przykład do finiszu, czy do ataku, czy potrzebujemy kogoś dogonić, to w tych butach po prostu czujemy, że to przełożenie siły jest absolutnie jeden do jednego. Tutaj nic nie ginie w bucie, wszystko trafia z naszych nóg prosto na pedały. Tak jak powiedziałem, bardzo sztywne, bardzo lekkie, do tego doskonale wentylowane. Jednym słowem mają wszystko to, co po prostu ma nam sprzyjać podczas rywalizacji sportowej. No i właśnie to jest bardzo ważne, żebyśmy sobie odpowiedzieli, czy raczej zaczynamy i chcemy mieć buty wygodne, tanie, e, które są dopasowane do jazdy turystycznej, czy coś pomiędzy, na dłuższe trasy, ale też amatorskie ściganie, czy jesteśmy zawodnikami z krwi i kości i po prostu potrzebujemy mieć butów, które sprawią, że będziemy jechali jak najszybciej. To jest pytanie do Was, na które Wy musicie sobie dobrze odpowiedzieć i po prostu wybrać buty dopasowane do Waszego stylu jazdy i Waszych potrzeb. A jeszcze chciałem Wam tylko dodać, że często mówi się, że buty wyścigowe są niekomfortowe, ale to jest nieprawda. Ja uważam, że testując przez lata różne modele butów, że buty wyścigowe są dlatego drogie, że właśnie łączą te parametry wyścigowe właśnie z dobrym komfortem jazdy i na pewno nie jest tak, że takie buty są niewygodne. A ja tutaj dzisiaj nie mam wprawdzie butów do triatlonu i butów zimowych, ale warto jeszcze powiedzieć, że, że wśród butów szosowych są inne typy. Ja pokazałem Wam tylko te najpopularniejsze. Na pewno osoby, które jeżdżą i ścigają się w triatlonie, potrzebują butów triatlonowych, które są bardzo łatwe w założeniu, które po prostu możemy założyć już po wejściu na rower i przede wszystkim możemy założyć je w trakcie jazdy i też nie mając skarpet na stopach. I tak samo z butami zimowymi. Jeżeli dużo jeździmy zimą, no to mając buty takie wyścigowe, będziemy bardzo marznąć stopy. One mają wentylację na podeszwach, mają bardzo mocną wentylację tutaj na zewnątrz. Nawet z ochraniaczami będzie nam zimno, stąd dla osób, które dużo trenują zimą na szosie, warto wyposażyć się w buty zimowe. No i na koniec jeszcze jedna kwestia. Często o to pytacie, czy na gravel brać buty szosowe, czy buty M T B? Ja w tym momencie chciałem to uciąć. Jako redakcja Bike Worldu uważamy, że na gravel buty M T B są lepsze, dlatego że kiedy będziecie mieli nawet potrzebę, nie wiem, zejść na chwilę z roweru, choćby żeby się załatwić, no to jak staniecie takim butem na kamienistej drodze, ten but będzie cały zniszczony, cały porysowany, więc na gravel buty zdecydowanie M T B, nie szosowe. Mam nadzieję, że dzięki temu materiałowi już łatwiej będzie Ci wybrać buty adekwatne do Twoich potrzeb i Twojego stylu jazdy. Jeżeli Ci się podobało, koniecznie zostaw kciuka w górze, no i zostaw suba, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na kanale Bike Worldu. Dzięki, do zobaczenia.